Cześć wszystkim, jestem Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim przede wszystkim książkowym kanale. Dzisiaj, tak jak to zazwyczaj u mnie na kanale bywa, porozmawiamy sobie o książce. O książce naprawdę wyjątkowej i nie tylko dlatego, naprawdę nie tylko dlatego, że moje logo znajduje się na okładce tej książki i że w jej środku możecie przeczytać kilka słów ode mnie, ponieważ ta książka sama w sobie zawiera po prostu szereg wielu, wielu, wielu innych zalet. I dzisiaj mowa o pierwszym tomie Kronik Jaru. Jaru. Nie wiem dokładnie, jak to mówić, żeby dobrze zabrzmiało. Naprawdę moim przeogromnym marzeniem jest spotkać autora i zapytać się, jak o Jarze mam mówić, jak go intonować. Chociaż poza tym z wielką chęcią zapytałabym go o wiele innych rzeczy. Ale wracając, pierwszy tom Kronik Jaru to Księga Luster i autorem tej książki jest Adam Faber. I zaznaczę to już na samym początku, ale po przeczytaniu tej książki pamiętajcie, aby przeczytać notkę. Nie czytajcie tego wcześniej, wydaje mi się, że jak przeczytacie po lekturze, to zrobi na Was większe wrażenie. Po prostu otwórzcie książkę, bo na tylnej wklejce jest notka biograficzna o autorze i po prostu przeczytajcie ją po skończeniu tej książki i naprawdę wszystko dla Was zrobi się jeszcze fajniejsze, szczególnie jeżeli podczas czytania uda Wam się wyłapać te pewne smaczki, które jak połączycie z notką biograficzną o autorze, sprawią, że ta książka wyda się Wam jeszcze bardziej magiczna. No bo właśnie w Kronikach Jaru, w Księdze Luster o tą magię przede wszystkim chodzi. Dobra, moi drodzy, macie teraz 5 sekund, żeby pozachwycać się przepięknym, przepięknym wydaniem tej książki. I już teraz naprawdę przechodzimy do opowiadania o jej treści, o tym, co tutaj możecie znaleźć. Księga Luster to historia nastolatki imieniem Kate oraz Fera, takiego baśniowego stworzenia imieniem Fionn. Warto również wspomnieć, że książka sama w sobie, oprócz podziału na rozdziały, jest również podzielona na części. Jest połączenie, dalej mamy poprzez strony i na końcu czas byka. I żeby zbyt wiele z treści Wam nie zdradzać, to tak pokrótce za chwilę opowiem Wam, która z tych części jest moją ulubioną i dlaczego. A co do wydarzeń, to postaram się zdradzić Wam tylko taki dosłownie począteczek tej pierwszej części, żebyście zrozumieli, dlaczego akurat narracja tej książki właśnie obraca się pomiędzy Kate i pomiędzy Fionnem. Może żeby było prościej, zacznijmy od Kate. Kate to jest taka totalnie zwykła nastolatka, która mieszka w Londynie wraz ze swoją ciocią, ponieważ jej rodzice chcieli, aby tam właśnie dziewczyna chodziła do szkoły, dlatego właśnie ona, żeby mieć bliżej, zamieszkała z ciocią. No i ogólnie tej dwójce żyje się dobrze. Poza tym Kate w szkole ma swoją najlepszą przyjaciółkę Mel. No i ogólnie ich życie w sumie toczyłoby się bez zmian, gdyby nie pewien przełomowy moment, który właśnie na początku tej historii występuje. Mianowicie chodzi mi o to, że Kate i Mel mimo Zakazu, które dostały od ciotki dziewczyny, wybierają się do pewnego sklepu, w którym, czego dziewczyny nie do końca były świadome, sprzedawane są po prostu magiczne przedmioty. I mimo że Kate chciała zajrzeć tam po prostu z ciekawości, nie planowała niczego kupić, wyszła ze sklepu z księgą luster, którą po prostu dostała od sprzedawczyni z instrukcją, że to jest księga, w której znajdzie czary, zaklęcia, magię. No i tak naprawdę jej wiedza o istnieniu magii, jej historia ze światem magicznym rozpoczyna się zaraz po tym, jak dziewczyna, właśnie używając tej księgi, rzuciła swoje pierwsze zaklęcie. Moi drodzy, kto z Was nie chciałby w pewnym momencie odkryć, że w sumie to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest czarodziejem, wiedźmą, że posiada pewne zdolności, których zwykły człowiek nie posiada. No, ja nie będę ukrywać, że sama na ten moment w moim życiu nadal czekam. I najzwyczajniej w świecie żyję nadzieją, że Jar stanie jeszcze kiedyś przede mną otworem. No i teraz może przeskoczmy do Fiona, który, tak jak mówiłam, jest ferem, czyli baśniową, magiczną istotą, która z jednej strony może trochę przypominać człowieka, ale jest trochę mniejszych rozmiarów, plus do tego ma przepiękną, kolorową, baśniową skórę, no i skrzydła, moi drodzy, skrzydła może latać, czego ja naprawdę bardzo, bardzo mu zazdroszczę. No i pewnie teraz zadajecie sobie pytanie, co łączy te dwa światy, świat, w którym żyje Fion, świat, w którym żyje Kate. No więc tak, moi drodzy, chłopak na początku historii kłóci się ze swoimi rodzicami, no i podczas tej kłótni, właściwie ta kłótnia kończy się tym, że on ucieka z domu i podczas tej ucieczki dzieje się coś, no można by rzec, dla niego bardzo, bardzo niespodziewanego. Ale ogólnie jego głównym celem jest, aby znaleźć swoją czarownicę. Ja wiem, jak to teraz brzmi, natomiast, żeby Wam to wytłumaczyć może jakoś lepiej, do każdego fera bądź ferini dopasowany jest jakiś czarodziej, czarownica, ponieważ właśnie te dwa typy istot magicznych łączą się ze sobą, ponieważ w tej rzeczywistości nic nie rozwija czarownicy tak, jak współpraca z ferem, który właśnie za zadanie ma uczyć ją, szkolić, doskonalić jej umiejętności magiczne, bo fery w związku z tym, że żyją w świecie magicznym, mają po prostu większą moc. Z jednej strony mam wrażenie, że z fabuły nie zdradziłam Wam zbyt wiele, ale też trochę się o niej rozgadałam, więc po prostu może przejdźmy do tego, co ja o tej książce myślę, co mi się w niej podobało i tak dalej, i tak dalej. A więc moim zdaniem najlepszą zaletą tej książki jest to, że jeżeli, tak jak ja, jesteście fanami Harry'ego Pottera i brakuje Wam nowych, magicznych historii z rzucaniem zaklęć, z magicznymi istotami, ze szkołami magicznymi, to moi drodzy, to jest właśnie coś. Po co jeżeli sięgniecie, to naprawdę wciągniecie się i będziecie w niebo wzięci dosłownie klimatem magicznym, który w tej książce panuje, tym jak stworzony jest świat, jak on wygląda, ponieważ no nie chcę Wam za bardzo zdradzać, ale fery mieszkają w tak niesamowitych miejscach, że ja naprawdę chciałabym, żeby coś takiego, żeby tak wspaniała rzecz była moim domem. I chcę tylko powiedzieć, że świat magiczny jest tutaj w tak barwny sposób opisany, że Wy jesteście bez trudu w stanie go sobie wyobrazić i te wyobrażenia są przepiękne, naprawdę są przepiękne i są barwne, kolorowe i cudowne. I poza tym w Księdze Luster ja naprawdę uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam przekrój i różnorodność bohaterów, ponieważ mamy i tych dobrych, i tych złych, i tych, które będziemy podziwiać, którym będziemy kibicować. Mamy różnego rodzaju wyrocznie, mamy mojego ulubionego bohatera, którym jest pewien jednorożec imieniem Javis. I ogólnie ja ubóstwiam, ubóstwiam tego właśnie jednorożca tutaj jako bohatera, bo jest przedstawiony tutaj jako naprawdę barwny bohater, który mimo że jest tym właśnie jednorożcem, to ma swój rozum, jest bardzo, bardzo mądrą istotą. Natomiast fakt, że jest bardzo, bardzo mądrą istotą, nie znaczy, że zawsze robi to, co powinien. Druga część tej książki, w której właśnie dokładniej wszystko poznajemy, w której Kate tego wszystkiego po raz pierwszy doświadcza, i fakt, że my też tego po raz pierwszy doświadczamy razem z nią, więc my się z nią bardzo dobrze utożsamiamy i rozumiemy jej zachwyt wszystkim. I ogólny podziw to jest dla mnie po prostu majstersztyk tej książki i ja naprawdę jestem tak szczęśliwa, że mogłam z tym cudownym, magicznym światem się zapoznać. Chociaż oczywiście nie zrozumcie mnie teraz tak, jakby ta książka to były same opisy. O nie, nie, nie. Tutaj jest naprawdę dużo akcji, cały czas coś się dzieje. Mamy bardzo poważne problemy, z którymi bohaterowie tutaj muszą się mierzyć. Mamy różne tajemnice, które fantastycznie wraz z biegiem czasu, wraz z bohaterami się rozwiązują i śledzenie tego jest naprawdę bardzo <laughs> emocjonujące. Natomiast jeżeli wszystko się uda, to to, co ja teraz Wam opowiadam, to nie będzie jedyny materiał o Księdze Luster na moim kanale, a co za tym idzie, nie chcę w tym filmiku Wam wszystkiego zdradzać i za bardzo się rozgadywać, więc może po prostu przejdźmy do podsumowania. Jeżeli szukacie baśniowej, magicznej książki, bo stęskniliście się właśnie za tego typu literaturą, jesteście fanami Harry'ego Pottera i ogólnie właśnie takich magicznych klimatów, to ja bardzo polecam Wam sięgnąć po tę książkę, mimo że ona się nadaje bardzo dobrze do młodszych czytelników i wydaje mi się, że do nich przede wszystkim jest skierowana, to osoby takie jak ja, które po prostu tego typu klimaty i światy uwielbiają. Wam ta książka również się spodoba i zakochacie się po prostu w tym świecie, zakochacie się w Kate, zakochacie się w Fionie, który zaraz po jednorożcu jest moim drugim <laughs> ulubionym bohaterem tutaj. No i po prostu z najczystszym sumieniem Wam tę książkę polecam i no, pomijając fakt, że ona jest tak piękna, że posiadanie jej na półce to już jest coś fantastycznego, to naprawdę treść jest baśniowa, magiczna, nie zawodzi w żadnym wypadku i to jest jedna wielka, fantastyczna przygoda. I w związku z tym, że mój kanał może właśnie Księdze Luster patronować, to będą również konkursy z tą książką związane. Jeden z nich odbędzie się oczywiście w tym filmiku, żeby wziąć udział w konkursie na Księgę Luster Adama Fabera. Wystarczy, że będziecie subskrybować mój kanał, będziecie moimi widzami. To jest ten taki czerwony przycisk na dole. Poza tym fajnie też będzie, jeżeli zostawicie kciuka w górę pod tym filmem. No i w komentarzach pod nim, pod tym właśnie filmem, odpowiecie na pytanie. A pytanie, moi drodzy, jest takie. Właściwie to jest bardziej polecenie i takie działanie z waszą kreatywnością, waszą wyobraźnią. Ponieważ właśnie musicie wyobrazić sobie, jak wyglądają te magiczne domy, w których mieszkają fery. I nawet jeżeli wy na przykład obejrzeliście u kogoś innego filmik o tej książce albo po prostu słuchaliście wypowiedzi o Księdze Luster i wiecie już, jak dokładnie te domy wyglądają, to może nie do końca się tym sugerujcie, tylko właśnie spróbujcie wymyślić coś własnego, jak taki magiczny dom, w którym baśniowe, magiczne stworzenie ze skrzydłami miałoby mieszkać, jak taki dom mógłby wyglądać. I właśnie swoje propozycje na magiczne domy zostawcie w komentarzach pod tym filmem. Wszystkie dodatkowe informacje o konkursie macie w opisie. I moi drodzy, ja totalnie zakochana w tym świecie i pełna dumy, że mogę patronować tak wspaniałej książce. Żegnam się z Wami i polecam śledzić moje social media, ponieważ tam będą się rozgrywały również inne konkursy na właśnie Księgę Luster. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku, za dotrwanie do końca i do zobaczenia już w kolejnym. Pa!
Drogi widzu, jeśli nie przekonała Cię ta przepiękna okładka i nie przekonały Cię zachwyty Mai, to naprawdę nie wiesz, co tracisz. Księga Luster to naprawdę magiczna i bajkowa historia, która ma kocią łapkę aprobaty.
Film o Księdze Luster wkrótce trafi również na mój kanał. Mam nadzieję, że choć w części będzie tak fajny jak twój. A w międzyczasie pozdrawiam z Gdyni Orłowo.